Izrael i U S A w sprawie Libanu. Gorący temat prosto z Bliskiego Wschodu. Wyobraźcie sobie, Izrael właśnie przekazał U S A swoje żądania dotyczące zakończenia konfliktu w Libanie. Biuro premiera Izraela Benjamina Netanyahu złożyło dokumenty w Białym Domu, które zawierają warunki do dyplomatycznego rozwiązania sytuacji z Hezbollahem. Amerykanie uważają te żądania za nie do przyjęcia. Chyba nie sądzili, że będzie to takie łatwe. Co chce Izrael? Przede wszystkim, by jego siły zbrojne mogły aktywnie egzekwować prawo w Libanie. Chcą mieć pewność, że bojownicy Hezbollahu nie będą się zbroić ani odbudowywać swojej wojskowej infrastruktury na południu kraju. Izrael domaga się również, aby jego siły powietrzne miały wolną rękę w libańskiej przestrzeni powietrznej. A co na to Liban? Amerykański urzędnik zauważa, że Bejrut i społeczność międzynarodowa raczej nie zgodzą się na te warunki. Mogłoby to bowiem podważyć suwerenność Libanu. Biały Dom i ambasada Izraela w Waszyngtonie na razie milczą. Teraz czas na wizytę. Dokumenty zostały przekazane tuż przed przybyciem amerykańskiego wysłannika Amosa Hochsteina do Libanu. W planach ma spotkanie z szefem rządu Najibem Mikatim oraz przewodniczącym parlamentu Nabihem Berrim. Ten ostatni mówi, że to ostatnia szansa na rozwiązanie konfliktu przed wyborami w U S A piątego listopada. Co proponuje Hochstein? Chce rozmieszczenia co najmniej ośmiu tysięcy libańskich żołnierzy w południowym Libanie i rozszerzenia mandatu misji pokojowej O N Z. I jak tu nie być w napięciu? To nie koniec. Konflikt w Libanie z pewnością przyciągnie jeszcze więcej uwagi. Śledźcie nas, aby być na bieżąco z tymi wydarzeniami. Zostaw suba i bądź na bieżąco. Chińska armia zaserwowała nam prawdziwy teatr. Po niedzielnym rejsie okrętów wojennych U S A i Kanady przez cieśninę tajwańską Pekin krzyknął: nie dziękuję, to zagrożenie dla pokoju. Co się wydarzyło? Amerykański niszczyciel Higgins i kanadyjska fregata H M C S Vancouver odbyły rutynowy rejs przez cieśninę tajwańską. Ale dla Chińczyków to nie był żaden rutynowy dzień. To raczej nie wpuszczamy nikogo do naszych wód. Według siódmej floty marynarki wojennej U S A ich jednostki poruszały się po otwartych wodach, gdzie obowiązuje wolność żeglugi. A amerykańska marynarka dodała, prawa społeczności międzynarodowej dotyczącej nawigacji w cieśninie tajwańskiej nie powinny być ograniczane. Chińska strona ma na ten temat zupełnie inne zdanie. Uważają, że ich cieśnina tajwańska to ich wewnętrzne wody i grożą, że będą bronić swojej suwerenności wszelkimi środkami. Ale co takiego wywołało tę burzę? Tydzień wcześniej Chiny przeprowadziły wielkie manewry wojskowe wokół Tajwanu. W odpowiedzi na przemówienie prezydenta Lai Ching-te, który powiedział, że Tajwan nie zamierza dać się anektować przez Pekin. Jesteśmy wolni i demokratyczni, podkreślił. Co ciekawe, Komunistyczna Partia Chin nigdy nie sprawowała władzy nad Tajwanem, ale uważa tę wyspę za swoją, zbuntowaną prowincję. Zostaw suba i bądź na bieżąco. Polska tonie w złocie? N B P właśnie dodał do swoich skarbców ponad dwadzieścia ton złota. We wrześniu nasze rezerwy złota wzrosły aż o dwadzieścia jeden przecinek osiem ton. Aktualnie mamy w skarbcach aż czterysta dziewiętnaście przecinek siedemdziesiąt jeden ton złota. Polska znajduje się już w ekskluzywnym klubie największych posiadaczy rezerw złota na świecie. Teraz nasza pozycja jest tuż za Tajwanem. Oni mają czterysta dwadzieścia trzy tony, my czterysta dwadzieścia. Czy dogonimy ich w złotym wyścigu? Co ciekawe, na początku roku mieliśmy o sześćdziesiąt jeden ton mniej, a teraz patrząc na światowe ceny, wartość naszego złota to już ponad trzydzieści siedem miliardów dolarów. Glapiński ma ambitny plan. Chce, by złoto stanowiło dwadzieścia procent polskich rezerw walutowych. Już teraz jesteśmy na poziomie szesnaście przecinek trzydzieści cztery procent. To nie tylko Polska polubiła złoto. Ostatnio królewski metal kupują też takie kraje jak Chiny, Rosja, Indie i Turcja. W dwa tysiące osiemnastym roku dołączyliśmy do tego złotego grona razem z Węgrami. Czy Polska dogoni Tajwan w rezerwach złota? Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Zostaw suba i bądź na bieżąco.